Dzień dobry. Znajdujemy się w tej chwili nad przepławką rzeki Rakówka pod torami w kierunku Katowice-Sedziszów. Z tamtej drugiej strony są zakłady przemysłowe produkujące szkło Sunglass. Tutaj ta rzeczka sobie tak wypływa. Tu jest kawałeczek uregulowana takimi bloczkami. No i płynie sobie tam dalej. Za kawałeczek jest tam wodospadzik, który zaraz pokażę. Ale strasznie brudna ta rzeka jest. Ona za jakieś dwa kilometry stąd wpada do rzeki Bobrek. Później Bobrek wpada do Przemszy, a Przemsza wpada już do Wisły w okolicach Libiąża. I tutaj zbliżamy się za chwileczkę do tego jednego z trzech wodospadów w Strzemieszycach. Tutaj zaraz pokażę. O. Tutaj jest zejście takie. Tutaj rzeczka sobie. Tam jest właśnie ta przepławka. Tutaj ta rzeczka sobie tak płynie. I tutaj jest próg wodny. A cuchnie, że niemożliwie. Pokażę z drugiej strony, jak to wygląda. Jakiś pan przyjechał też na rowerze. Nie wiem po co, może grzybów szuka. No i zaraz podejdziemy tutaj do tego wodospadu. Jedzie pociąg z daleka, może to Jacek Nadgórski jest maszynistą, ale on nie na tym szlaku jeździ. O, i tu jest właśnie ta przepławka. Wygląda to tak. Nie przepławka, a wodospad, próg wodny. No mają gdzieś wysokości, ja wiem, trzy metry. No i później tam jest taki betonowy, kolejna betonowa przepławka. No i to na razie tyle, co bym chciał pokazać. Do widzenia.